Dlaczego znowu mi przerywacie? O co chodzi? Dziadku, jak mogłeś się zakochać w pandzie? To takie śmieszne. <laughs> To nie jest śmieszne, chłopcy. Zakochałem się w niej. Naprawdę. Nie możemy uwierzyć w to. Jesteś przecież psem. Nie mogłeś się zakochać w pandzie. Mogłem. Każdy może się zakochać w innym zwierzaku. Wy na przykład wiem, kto się w kim kocha. Ja nie mam... Ja się w nikim nie kocham. Ja też nie. Ja też nie. Naprawdę, Pikuś? Ale ja wiedziałem, że ty chodzisz ze ślicznotką. Ze ślicznusią. Nie chodzę z nią. Uuu, chodzisz ze ślicznusią. Nieprawda, nie chodzę. Dziadku, kończ tą opowieść, bo już się zaczynam nudzić. Dobrze, już dobrze, kończę ją.